Kurs duchowego uzdrawiania właściwie jest dostępny dla wszystkich, którzy chcą go zrobić, chcą się rozwijać, chcą sobie poprawić jakość życia, chcą coś w sobie uzdrowić. Generalnie kurs jest tak skonstruowany, że jeżeli ktoś chce być profesjonalnym terapeutą, to ma 4 stopnie kursu i ma staż i może się rozwijać dalej, zdawać egzaminy i być profesjonalnym terapeutą. Natomiast jeżeli chodzi o te pierwsze stopnie, to one tak samo mogą być dedykowane dla ludzi, którzy po prostu chcą sobie coś w życiu poprawić. Więc dużym elementem, częścią składową kursu duchowego uzdrawiania jest element samouzdrawiania, chociaż też mamy kursy uzdrawiania siebie, gdzie ten kierunek jest bardziej do tego, aby pomóc sobie. Chociaż też można by jeszcze powiedzieć o tym, że oprócz kursów duchowego uzdrawiania, takie istotne, które ja prowadzę, to są też kursy rozwoju intuicji, a one też się wiążą z uzdrawianiem siebie i też intuicja jest potrzebna w uzdrawianiu innych osób. Może warto też wspomnieć, że kursy duchowego uzdrawiania pomagają równocześnie w uzdrawianiu na odległość, że można się nauczyć takiej metody, która na odległość potrafi wspomóc pacjenta, więc też jest to bardzo dobra metoda wtedy, kiedy do kogoś nie jesteśmy w stanie dotrzeć. Najbliższy kurs duchowego uzdrawiania odbędzie się w Łodzi, więc zapraszam wszystkich, którzy mogą dotrzeć do Łodzi. Będzie to pierwszy stopień duchowego uzdrawiania, 20-21 lipca 2019 roku i od tego kursu będziemy już kontynuować tak samo kolejne stopnie. Więc zapraszam na nie bardzo serdecznie.